Siemanko wszystkim, ja jestem Simon i witam was w następnym odcinku. Dzisiaj gramy tym razem nie w Minecraft, w Roblox, tym razem gramy w Among Us pierwszy raz. Mam nadzieję, że widzicie ekran, że Among Us się wam spodoba. Łapeczki w górę i zasubskrybujcie kanał dzwoneczkiem, bo wbijamy na tym kanale gdzieś 100 subskrypcji, więc no, mam nadzieję, że damy radę wbić. I odcinki na tym kanale macie we wtorki i soboty o godzinie 15:30. Na kanale drugim macie Roblox środy o godzinie 14:30. A my, widzowie, lecimy do gry. Dobra, ja już włączam i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, jesteśmy w grze. Nie, nie jestem impostorem. Ja grałem kiedyś w to, ale na odcinku pierwszy raz z moim crewmate'em. Więc tak, dzisiaj będzie normalna gra, będziemy grać, dzisiaj jestem sam. Dobra, możemy to z Kubą. O Boże, to trzeba tak zrobić. Co ja mogę, co jest? Dobra. Dobra, idziemy. Gdzie mamy taski? Boże, nie ma żadnych tasków. Dobra. Kabelki mamy. Pyk. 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 I pyk. Dobra. O, ho, ho, ciało widzowie. Dobra, zaraz będzie to Dobra. Tak to jest tu pisać, tu się nie da pisać. Where, gdzie? Tu da się coś napisać? Question jest. Chuda jest. Dobra, widzowie, kogo dajemy? Kogo dajemy? To jest taki podejrzany się wydaje, strzelamy. Kogo strzelamy? Tylko dobra, dajemy czerwonego. Dobra, i widzimy się, jak będzie już, no, pokażę wam wynik. Dobra, widzowie, mamy wyniki. Każdy na tego głosował Similarej, coś tam, coś tam. Jest on? Nie jest. Dobra, lecimy dalej. Dobra, ja już lecę kolejną grę. A wy, widzowie, łapki dajcie i suby. To będzie więcej odcinków z Among Us, jak będzie więcej łapek i subów. Dobra. W ogóle nie wiem, czy tej gry trochę nie, dobra, chyba na główny będę nagrała żadną grę. Tu jest coś, nie ma. Tam na taska nam pokazuje tu. Gdzieś tu nam pokazuje tego taska. Dobra, robię tego taska. No tak. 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 A tam patrzy ktoś na kamerach.
O Boże, to będzie ciężkie. Aha, dobra, ktoś zgłosił. O Boże, zgłosił jakiś, nie żyje jakiś haker. Hater. No i co oni tu piszą? The body was, ale kto był w elektrykalu? Dobra, chuj. Boże, to nie pisze, nikt nie pisze. Dobra, widzowie, o, już głos można głosować. Kogo dajemy? Kogo to się zdaje do ciekawe, wydaje się. Dobra, i dam wam znowu znać. No dobra, widzowie, nikt nie wywala, jest remis. Więc nikt nie wywala, musimy dalej lecieć. No, dobra, lecimy kolej dalej. Dobra, lecę. Gdzie są te taski? Gdzie są te taski? O Boże, widzowie. Gdzie oni lecą tak szybko? Tu są jakieś? Tu zawsze są towary. O, jest, jest. Wi-Fi. Dobra, czekamy. Dawajcie szybciej. I tak. O Boże, 100%. O, dobra, są kolejne taski. Szybko, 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 żebyśmy jeszcze możemy zdobyć. Boże, szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, impostor tutaj był. Upload. Dobra, szybciej, nie, nie, tu chodzi jakiś typ. Dobra, test. O Boże, mamy kartę. Boże, jak się tam robi tą kartę? Trzeba lecieć, widzicie. Dobra, to jest taktyka, dobra. Idziemy dalej. Gdzie są te taski? Są taski? Tu nie ma nic. Idziemy dalej. Oho, ho, widzowie, przegraliśmy. No, przegraliśmy, widzicie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, może teraz też ubranie zmienić. Co sobie tu damy? Dobra, damy sobie taką czapkę. Ubranko sobie damy takie. No, lepiej nic. Nie wiem. To jest. Dobra, dobra, ten kolor dajemy na razie. Albo dobra, damy niebieski. Dobra, nie będzie niebieski. Dobra, i widzowie, czekam na kolejną grę. Dobra, widzowie, mamy kolejną grę. Zobaczymy, gdzie będę impostorem. Jestem? Nie, crewmate znowu. Dobra, i lecimy crewmate'em. O, mamy task. Mamy task. Dobra, robimy. Chodźcie się szybciej taski. Dobra, gdzie mamy kolejny? Kolejny mamy gdzieś tam, pokazują nam. O, tam ktoś był, ale nie... O! Dobra, zgłosiłem ciało. Ktoś zabił.
Uhuhu, dobra. Dajemy tu. Widzę, że Homej. Dobra, dajmy na tą Joglike. Gdzie ten Homej? Homej. Mamy go? Nie. O, jest ten. Sobie na kogo głosować? Na tą, czy na tą, co napisała? Na tą, czy na Joglikę? Joglikę. Dobra, dam na tą Joglikę, bo mi się wydaje podejrzana. Dobra, daję na Joglikę. Zobaczymy, co będzie. Dobra, widzowie, są wyniki. No wypada ten czerwony, on nie będzie raczej. To ta Jogi, mi się wydaje, że ona oszukuje. <clears throat> No ona jest raczej. Aha. Dobra. Nie, znowu jest dwóch impostorów, no to przegramy, trzeba taski robić, taski sobie szybko. Dobra, jeszcze raz. Trzeba robić taski, widzowie, trzeba robić taski. No trzeba je robić, bo jeszcze przegramy. Uuu, to Boże, myślałem, że to ciało jest, a to nie jest ciało. Dobra, mamy kartę. Karta zrobiona. Dobra. O nie, leci za mną, zaraz mnie zabije. On jest? No nie, no znowu. Guitar. No tak, no mówcie, kto jest. Piszemy who, to jest who. Tu pisze, że jakiś inny, tu pisze, że... No. Dobra, co piszą tutaj? Kogo dajemy? Dajemy tą babę? Dajemy tą, no, tą dajemy. Dam tą babę. A dobra, dobra, posłucham się ich. Piszą, że reg, coś tam reg, reg. Dobra, dajemy w takim razie na nią i czekamy na wyniki. Dobra, widzowie. Została ta i będą wyniki zaraz. Ohoho, przegraliśmy znowu? A nie. Boże, coś idzie. Was. Była impostorem! Dobrze mówili. Dobra, idziemy dalej. Dobra, tu. Dobra, lecimy dalej. Tu lecimy tu. O, tu jest task jakiś. Dobra, spróbuję go zrobić, tylko nie wiem, czy mi się uda.
O co tu chodzi? Boże, są trzy langi, dobra, zrobiłem to. Sorry, jak coś słyszycie, mam nadzieję, że tego nie słyszycie nic. Baby G. Oho, ho, ciało mamy, dobra. No, to będzie, zaraz się dowiemy. Dobra. Co tu będzie? Dobra, dam wam zaraz znać. Dobra, głosujemy na Tom Jogile, coś tam. No widzowie, jest czy nie jest? Nie jest, taki ją wywalił, dobra. Lecimy kolejną grę. O Boże, jestem duszkiem. Co mam robić? O nie, o nie, znowu. Znowu ja jestem. Uff, no i co mamy robić? Dobra, czekam, czekam, a będzie można dać głos. Dobra, można oddać głos. Ja głosuję na tą dżungli coś tam. A nie, bo ja nie mogę, Boże, dobra, no to zobaczymy, co w takim razie będzie. Zaraz się dowiemy. Kto wygra? Proszę, żeby to wygrali. O, wyleciał jakiś Queen Divine. No zobaczymy, czy to jest. Proszę. Nie, czyli to ta kłamała ta baba jedna. To baba jest na 100%. Mówiłem, że ona jest. Ale ja nie wiem. Dobra, widzowie. Tutaj odcinek kończę. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo odcinki macie we wtorki i soboty o godzinie 15:30 i na kanale drugim macie Roblox we środy o godzinie 14:30. Następny odcinek, widzowie, może będzie z Kubą, więc do zobaczenia. Pa!